Sala witrażowa Muzeum Ziemi Lubuskiej, prawdziwe centrum kultury. Muzycy, pisarze, rzeźbiarze, szefowie instytucji kultury i samorządowcy to szerokie grono ponad 40 osób nominowanych do Nagrody Kulturalnej Marszałka Województwa Lubuskiego oraz do honorowego wyróżnienia, jakim jest Złoty Dukat Lubuski. Kapituła nagród nie miała łatwego zadania.
Niesamowicie trudno było wytypować tych, którzy będą dzisiaj honorowani, ponieważ właściwie każda osoba to kawał historii, to ogromny dorobek i uzasadnione aspiracje do tego, żeby być tym najlepszym.
Nagroda Kulturalna Marszałka Województwa Lubuskiego i Złoty Dukat Lubuski to wyróżnienia przyznawane za wybitne osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony kultury oraz wspierania i promowania życia kulturalnego regionu.
Mamy takich twórców wybitnych, wyjątkowych, którzy przez wiele lat nie tylko tworzą swoje dzieła, ale również promują naszą kulturę, kulturę lubuską. Chcemy ich za to nagrodzić.
Do kapituły, która wyłania laureatów, w tym roku wpłynęły 34 wnioski do nagród kulturalnych Marszałka Województwa Lubuskiego oraz 9 wniosków do nagród honorowych Złoty Dukat Lubuski.
Wręczymy 4 nagrody kulturalne, są to nagrody pieniężne, po 4,5 tysiąca każda, ale również wyróżnimy osoby, które promują dziedzictwo kulturowe naszego regionu i mają na tym polu też olbrzymie osiągnięcia, ale to są już tylko symboliczne podziękowania i wyróżnienia.
Nagrody kulturalne Marszałka Regionu otrzymali Zofia Bilińska, rzeźbiarka, autorka tablic pamiątkowych, medali i pomników, Cezary Galek, reportażysta, dziennikarz Radia Zachód, Robert Marek Jurga, pisarz, historyk oraz Jacek Antonii Zieliński, malarz.
Ja traktuję to jako nagrodę, którą otrzymuję w miejscu, w którym żyję, w którym mieszkam. To jest moja przestrzeń pełna planów zrealizowanych, niezrealizowanych emocji, no i też pełna przyjaciół, w tym słuchaczy Radia Zachód, dla których te audycje powstają.
Złoty Dukat Lubuski, czyli wyróżnienie honorowe, trafiło do 6 laureatów. W tym gronie znalazł się dziennikarz Gazety Lubuskiej Zdzisław Haczek, który od ponad 20 lat odkrywa przed czytelnikami najgłębsze zakamarki lubuskiej kultury.
Staram się jak mogę już od ćwierć wieku. <laughs> Z tym, że muszę starać się coraz bardziej, bo wbrew pozorom mówi się na narzekaniu, że nie ma pieniędzy na kulturę, to wydarzeń kulturalnych jest zdecydowanie więcej niż kiedy zaczynałem. Wtedy w Gazecie Lubuskiej pisaliśmy o 3, może 5 imprezach weekendowych. Dzisiaj jest ich zdecydowanie kilkadziesiąt w samej Zielonej Górze.
Złoty Dukat Lubuski przyznawany jest osobom fizycznym, prawnym, a także innym podmiotom promującym oraz wspierającym finansowo działalność kulturalną w województwie lubuskim.